Apelujemy o ostrożną jazdę na drogach. Pamiętajcie o Opony.
Ojej, a przed nami prawie pięćset kilometrów.
Spokojnie, ja już zadbałem o bezpieczeństwo naszej rodziny i kupiłem opony.
A teraz ty, wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze.
Czas świąt wielkanocnych to czas chwil radosnych. W gronie najbliższych się spotkacie, pyszne jedzenie zjecie, trochę powspominacie. A co będzie towarzyszyć Wam przy rodzinnym stole? Nieodłączna część każdych świąt, czyli pyszne gazowane napoje. Tylko teraz napój Pepsi, Pepsi Max, seven Up, Mountain Dew, Mirinda Orange, półtora litra, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch sztuk. Polskie sklepy Arhelan. Zapraszamy na zakupy.
Niestety tanio to już było. Teraz ceny rosną jak szalone. Drożeje prąd, gaz, węgiel. Ale AgroSolar wie, jak temu zaradzić. Wymień ogrzewanie domu na oszczędną pompę ciepła i zasil ją własnym prądem z fotowoltaiki. A latem ciesz się przyjemnym chłodem zdrowej klimatyzacji. Sprawdź, z jakiego dofinansowania możesz skorzystać. AgroSolar to zawsze kompleksowa i profesjonalna oferta. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja i nie tylko. Sprawdź na agrosolar kropka p l. AgroSolar to my wyznaczamy standardy.
Pytanie od Intermarché. Kasa, która wraca, to...
Interkasa?
Tak, Interkasa czeka w Intermarché. Skanuj kartę, sumuj zakupy, odbieraj e-bony i oszczędzaj cały dzień i na każdych zakupach. Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Prowadzę serwis komputerowy. Laptopy, komputery to cały mój świat. Dlatego konto też chcę założyć online. Klik i już.
Jestem stolarzem i trudno mi ogarnąć księgowość od deski do deski. <laughs> Przepraszam, robota czeka.
Rozumiemy to. Dlatego z bankiem B N P Paribas zarządzaj firmą w telefonie. Załóż online konto w promocji za zero złotych. Nie płać za przelewy do ZUS-u i Urzędu Skarbowego w telefonie, a z księgowości korzystaj online. Promocja do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Usługi online dla firm ma Bank B N P Paribas. Regulamin promocji konto wspierające biznes, taryfa prowizji i opłat są na stronie b n p paribas kropka p l. Usługę do księgowości za posiadaczy kont firmowych banku dostarcza Cash Direct na podstawie odrębnej umowy. Materiał nie jest ofertą. B N P Paribas Bank Polska S A z siedzibą w Warszawie.
I po reklamie.